Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj taki pierwszy materiał z pamiętnika wyrobnika. I nagrywam go w sumie tylko i wyłącznie dlatego, bo nie jestem w stanie praktycznie się ruszać. Bolą mnie nogi, bolą mnie łydy, napierdzielają mnie plecy, nie jestem w stanie nic zrobić. I choć teoretycznie nie powinienem teraz nagrywać, a bardziej sprzątać, szorować, myć, to jestem nie do życia. Z paru faktów sytuacja wygląda następująco. Obiecano mi, jak się przyjmowałem do tej gównoroboty, że będę pracował tylko parę dni w tygodniu, tak wiecie, żeby <laughs> robić, robić, mieć co do gara włożyć, opłacić opłaty, takie podstawowe rzeczy. To teraz się okazuje, że jednak nie, że w dłuższej perspektywie mam albo zapierdzielać przez cały tydzień, prócz niedzieli, która jest tak naprawdę, naprawdę jedynym ustawowo wolnym dniem i gdyby nie nasze wspaniałe państwo i jego obligatoryjność wolnych niedziel, prócz oczywiście niektórych, to w tym momencie po prostu bym zapierdzielał 7 dni w tygodniu. Albo po prostu rozwiązujemy umowę, jeśli mi nie pasuje, i na moje miejsce jest 20 Ukraińców, czy też różnych innych jeleni, których Janusz chętnie zatrudni, ponieważ będą pracować za głodową stawkę, dając się całkowicie wykorzystywać. Co jest najlepsze i myślę, że to w najbliższym poradniku wykorzystam, to jest swoisty paradoks, ponieważ dzięki temu, że mam wykształcenie wyższe, mam dyplom, nie jestem w stanie znaleźć pracy żadnej innej ponad wykształcenie wyższe. Każdy potencjalny pracodawca zdaje sobie sprawę, że jeśli ja podejmę u niego aktywność zawodową, to tylko i wyłącznie do czasu, kiedy nie znajdę lepszego na swoim poziomie zatrudnienia. Dlatego jakakolwiek próba zatrudnienia w troszeczkę poważniejszej instytucji niż typowy Januszex o mniejszej rotacji jest skazana na porażkę z mojej strony. To jest swoją drogą niezwykle ważny aspekt, który ja w swoich materiałach przeoczyłem. Po prostu nie wiedziałem, że on w ogóle istnieje. Nie zdawałem sobie sprawy i myślę, że jakieś publikacje na ten temat też powinny istnieć. A zatem podsumowując, nie mam możliwości na obecną chwilę nawet szukania pracy, ponieważ ja codziennie zapierdalam 14 godzin. I to jest taki troszeczkę cockblock dla ludzi, którzy chcieliby zmienić swoje położenie. Oczywiście tutaj idą jakieś obietnice o złotych górach, że będę miał dużo pieniądzów, że wyrabiam oczywiście stawkę godzinową, więc po 13 godzinach dziennie, jak tak grzecznie będę zapierdzielał, to w pewnym momencie będzie wypłata i będzie ona nawet dosyć duża. Tylko tak się składa, że muszę sobie na nią poczekać do końca następnego miesiąca. Fajnie, no niezbyt, ponieważ jeszcze nie pomyślałem, za co będę żył do tego czasu. I wiecie, chcę, żebyście przede wszystkim zrozumieli, że z jednej strony, no może to jest takie trochę lepszy płacze, ale z drugiej strony to jest takie, wiecie, No dalej coś z tym robię. To nie jest tak, że pieprznąłem tym wszystkim w cholerę, bo tak jakby troszeczkę nie mam opcji. Owszem, mogę wierzyć, że naraz zrobicie, nie wiem, z 3000 na subskrypcjach na Patronite, albo mogę liczyć naiwnie, że ktoś mi prześle kupę kasy na PayPala. Tylko mam wrażenie, że jednorożce nie istnieją i że jeśli ja nie ruszę i nie zrobię czegoś ze sobą, to nikt tego nie zrobi. Wiecie, może rzeczywiście po miesiącu, dwóch zarobię tyle kasy w tym Januszeksie, że będę w stanie wraz ze swoją rodziną przeżyć jakiś kolejny, kiedy ja będę bezrobotny szukał pracy. Może. Kluczowa rzecz tylko jest w tym taka, że po pierwsze wracam, nie mam siły na nic, nie jestem w stanie nic w domu ani poza domem zrobić, no i szczerze boję się dni kolejnych, ponieważ teraz poszedłem w sobotę, dzisiaj mogłem wyspać rzeczywiście się do tej 12, 10, bo w sumie do 10 spałem, o 10 tylko sobie jeszcze przez 2 godziny poumierałem. Tylko <laughs> tak się składa, że pomiędzy kolejnymi dniami to ja nie mam jakichś przerw gigantycznych, tylko po prostu robię dzień po dniu po naście godzin. Wracam do domu właściwie od momentu, kiedy kończę pracę, ja mam niecałe 7-8 godzin na to, żeby wrócić, wyspać się, zjeść coś, mieć jakiekolwiek interakcje z rodziną i pójść dalej do roboty. I to według mojej opinii jest kolejna rzecz, którą kodeks pracy powinien regulować, bo szczerze mówiąc, ja wiem, że zleceniówki podpadają pod cywilny i w tym momencie właśnie wychodzimy na tym, że tak to działa. To już nie jest nawet wykorzystywanie pracownika, to jest czysta eksploatacja. I teraz mamy taki swoisty zakład, czy lepszy pierwszy pieprznie, czy dostanie wypłatę. Tutaj myślę, że jest właściwy moment, żeby przede wszystkim pochwalić moją rodzinę, ale także zawstydzić wszystkich pilowców, ponieważ oni zapewne teraz by powiedzieli, że nie mam wartości rynkowej, wolnego rynku i paróweczek na rynku matrymonialnym, ponieważ jestem pieprzonym przegrywem bez pracy w gównorobocie, a zatem w tym momencie moja kobieta powinna po prostu mnie zostawić i znaleźć sobie jakiegoś lepszego, o większej wartości czada, który będzie ją utrzymywał.
Tak. Otóż nie.
Tak się składa, moi drodzy, że moja kobieta powiedziała, że jesteśmy w tym razem, że będzie mnie wspierać. Ona rozumie, jak wygląda w tym momencie sytuacja. Trafiłem do kołchozu, mam nadzieję z niego wyjść, mam nadzieję dostać normalną pracę, gdzie będę w stanie pracować, a potem wrócić do domu, cokolwiek z nim zrobić, cokolwiek w nim zrobić. Najlepiej by było wrócić do branży, wrócić do szkoleń, wrócić do Rzeczy, które, no nie ukrywam, sprawiały mi przyjemność. Tylko problem polega na tym, że na razie jest to niemożliwe. Na razie musimy niestety żyć w tej rzeczywistości, zobaczyć, co ona przyniesie, a przede wszystkim liczyć na co najmniej jakiś miesiąc zabezpieczenia finansowego, żebym mógł cokolwiek znaleźć. Najlepsze jest to, że moja kobieta to rozumie całkowicie. Powiedziała, że będzie mnie wspierać, już mnie wspiera, robi rzeczy, które, no szczerze mówiąc, ja powinienem zrobić, ponieważ zawsze byłem za to odpowiedzialny, ale teraz wychodzi na to, że utrzymanie w całkowitym porządku domu spada praktycznie cały czas na nią. I to jest właśnie najpiękniejsze. To jest poświęcenie, to jest pokazanie, że druga osoba jest dla ciebie, obojętnie czy jest dobrze, czy jest źle. Nie ma żadnego rynku, nie masz bilansu zysków i strat, nie ma czegoś takiego, że musi być wymiana na towarze wagowym. Normalne życie to nie jest bilans zysków i strat, normalne życie to jest wspieranie się nawzajem, nawet w momencie kryzysu. Żeby było śmieszniej, to mam wrażenie, że pilowcy mi taki moment wywróżyli, ponieważ wielce się zarzekali, że moja kobieta mnie na pewno zostawi, jak będzie źle, że wystarczy, że mi się tylko noga potknie, wypisywali. No kurde, coś nie wyszło. Po raz kolejny rzeczywistość weryfikuje wasze bzdury. Po raz kolejny okazuje się, że wolny rynek i paróweczki nie działają. Po raz kolejny okazuje się, że pilowe bzdury też nie działają. Pozdrawiam was, moi drodzy, i przede wszystkim moją wspaniałą kobietę, która dodaje mi skrzydeł i która, no gdyby nie ona, to ja bym w tym momencie, nie ukrywam, pierdzielnął magika. Kochanie, jesteś wspaniała, jesteś cudem, miłością mojego życia, a jeśli chodzi o kanał, jeśli chodzi o was, bo zrobiło się tak troszeczkę słodko, to dziękuję, że jesteście ze mną. Zapraszam was jak zwykle do innych moich materiałów, które, no... <laughs> Ta, jasne. Mam nadzieję, że będą kiedyś niebawem. Najlepiej w perspektywie szykuje się kolejna niedziela, chociaż jeśli dzisiaj jeszcze będę miał trochę czasu, jeśli dzisiaj jeszcze będę w miarę ogarnięty do jutrzejszego kołchozu, to postaram się coś dla was nagrać. Dzięki, że jesteście, dzięki, że napisaliście te wszystkie miłe słowa w komentarzach, że napisaliście do mnie tyle maili, gdzie też piszecie, żebym się trzymał, że dam radę, że jest spoko, trzymacie kciuki. To daje power do dalszego działania, ale także do zmierzenia się z tą <laughs> Januszową hydrą, którą mam nadzieję pokonać w najbliższym czasie, to raczej nie, ale w dalszym czasie. A jak na razie to tyle na dziś. Dziękuję wam za wsparcie, za dobre słowo, za jakąś pomoc, bo też mam wrażenie, że wiecie, że Jeśli ja stanę na nogi, no to kanał też wkrótce wstanie na nogi i mam nadzieję, że jak najszybciej wrócimy do normalnego trybu jechania po wszystkich możliwych foliarzach. Tymczasem żegnam się z wami, do następnego, no i hej hej!